Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku ze Swords and Sandals 2, witam was bardzo, bardzo serdecznie. To, co możecie usłyszeć w tle, to niestety jest napierdalacz 3000, czyli wiertarka moich sąsiadów, która napiernicza już od dość bardzo, w sumie od bardzo dawna, nie od dość dawna, od bardzo dawna. No ale właśnie, powiedzieliście mi kiedyś, któregoś dnia, jak dawałem informację, że wiercą, więc nie nagrywam, żebym nagrał mimo wszystko, więc stwierdziłem, że nagram dzisiaj testowy odcinek maksymalnie 10-minutowy i wy wtedy stwierdzicie, czy mam nagrywać mimo wszystko, czy wam to nie przeszkadza, czy jednak wam to przeszkadza, bo mi by przeszkadzało w chuj. I przepraszam za złe słowa, ale jestem zdenerwowany, no bo specjalnie kurna wcześnie wstałem. Wstałem sobie kurna przed 9, a ci napierdalają od 9. Nie? I tak już jest 11, więc jest fajnie. No dobra, w każdym razie spróbujemy coś zrobić. Spróbujemy coś zrobić, pójdziemy chyba enter the area, bo chyba nie mam co innego do... Nie no, ja pierdolę, no tak się nie da żyć. No ale dobra, sami chcieliście, to teraz macie. Żeby później nie było, że znowu jestem leniwy. To macie. Idę tutaj, idę tutaj, zobaczcie, czego wy chcieliście. A jeśli wam to nie przeszkadza, to w sumie spoko. Chociaż mi troszeczkę przeszkadza, ale się przyzwyczaję, jeśli będzie trzeba. Więc spoko. Cholera, już pierwszy gościu i kurna ma miecz, to mi się nie podoba za bardzo, ale no dobra, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Dawaj, quickami go wszystko muszę bić, bo cholera ma za dużo wszystkiego, kurna. Dobra, używam sobie tego od razu, bo w sumie idealnie, idealnie tak wyszło. Dobra, zostało mu tylko 150 życia, czy ja do niego doskoczę? Dobra, blok, zablokował skurczybyk, no ale dobra, quick, dobra, dam cholera. Przywalę mu normalem, powerem i nie, dobra, to się nie opłaca. Nie opłaca się. A teleportował się gdzieś daleko strasznie, ale spokojnie, możemy do niego podejść, mamy czas, gość się teleportował dość daleko, ale chill. Ważne, żeby dobrze, ładnie, pięknie. Już się bałem, że wiecie, że mu się odrodzi życie i będzie miał powyżej 111, a wtedy musiałbym walić normalem albo dwoma quickami, ale na szczęście nie miał powyżej 111, więc mogłem go dobić normalnie, generalnie normalnie. Okej, zajebiście, ten gościu ma bardzo dużo strengtha, jest dużo większy ode mnie. Ale nie widzę tutaj w nim specjalnego zagrożenia. Defa ma w sumie troszeczkę, tego defa ma. Muszę go walić quickami tylko za 56, ale ogólnie nie ma jakiejś specjalnej tragedii. Dobra, ja sobie teraz pójdę spać, bo inaczej to się nie odrodzę, będzie ciężko, ale okej, dobra, zobaczymy, jak to wszystko będzie tutaj wyglądało. Na szczęście gościowi już zjechałem cały armor, ojej. Nie, dobra, wolę jednak tak. Ojej, nie spojrzałem na jego energię, no znowu, znowu to zrobiłem, cholera, mogłem do niego podejść, bo i tak bym zobaczył, że kurna ma prawie zero energii i będzie musiał spać, a nie... Ach, ach, dobra, nieważne, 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 dobra, zobaczymy, co tutaj wszystko będzie, jak to wszystko będzie wyglądało. Quick. No dawaj, zobaczcie, quick, jeszcze raz, cholera, bym poszedł spać. A nie mogę, aha, bo jest za blisko, dobra, to odejdź, gościu. Wiem, że to może głupie, cholera, że ja mu każę odchodzić, no dobra, o, kurde, krzyknę na niego, ale mam za mało tej, za mało charyzmy, no dobra, spróbujmy do niego dojść.
YOLO. O cholera! O, na szczęście ja też się zablokowałem, ale było blisko, cholera, już myślałem, że naprawdę będzie bardzo źle. Na szczęście udało się. No i dobra, teraz ostatni cios, quick cios, nawet nie musiałem niczego używać, kurde, żadnego potiona ani nic. Widać, że jednak jeśli ktoś ma, ktoś idzie też w strengtha i tak dalej, to jednak ja jestem dużo, dużo lepszy od nich. Kurde, ten ma w sumie nie aż tak dużo defa, ale trochę tego defa jednak mimo wszystko ma. Ja go muszę bić quickami, ale w sumie armora ma mało. Życia ma mało, więc taki mały pierdek właściwie, nie wiem, dlaczego on jest. Aha, bo ma cholernie dużo agility. Tak, czy on użył jakiegoś czaru? Nie wiem, szczerze mówiąc, czy użył czaru, czy ma dużo agility, ale to jest w sumie jeden no ja pierniczę, no i widzicie to i wy chcecie, żebym ja coś takiego, żebym ja przy czymś takim nagrywał, ja nie wiem, nie wiem. No ale dobra, nagram ten jeden odcinek, tę jedną próbę turnamentu, nie będę patrzył na godzinę, może to trwać 20 godzin, może to trwać milion minut, może to trwać 5 minut, zobaczymy, kiedy odpadnę. Jeśli to przejdę, to będzie troszeczkę lipa, bo cholera jasna, chyba po prostu nagram to samo z komentarzem, bez... Ojoj. Bez tego wiercenia, po prostu dogram sobie ten komentarz kiedy indziej, jeśli to przejdę. A jeśli tego nie przejdę, no to wrzucę i tyle. I tak to będzie. Znaczy to nie jest tak, ja to i tak wrzucę, tylko później wrzucę odnowioną wersję, jeśli to wam się nie spodoba. Jeśli powiecie, że to nie ma znaczenia, to dopiero wtedy dogram tamtą wersję. To nie jest tak, że skoro to widzicie, to ja na pewno przegrałem. Tak nie jest, spokojnie. Ja bym nie pozwolił na takie spoilery, proszę państwa. Ja pierdolę, kurwa jebana. Przepraszam za złe słowa, no ale inaczej się tego określić chyba nie da. No chyba się kurna nie da, no ale dobra, no spokojnie, trzeba przeżyć to. Może jednak nie, Boże, ja nie wiem jakim cudem kurna, ale może wam to nie przeszkadza, no skoro mi pisaliście, Kungu, ty coś chyba zmyślasz, bo ja tam nic nie słyszałem w tym odcinku, co informowałeś o ten. Ja naprawdę nie wiem, ludzie, czy z czego wy macie głośniki, że wam takie coś, że wy czegoś takiego nie słyszycie. No wtedy może była trochę mniej hardkorowa wersja, bo chyba na drugim końcu mieszkania to robili, to prawda. A teraz robią chyba tuż przy mnie, chociaż nie mam pojęcia. Ej, no ej, masakra, ale dobra, udało mi się pokonać kolejnego gościa, 24 000, 95 tego, więc w sumie mało na nim znaczy, kurde, mało zarobiłem pieniędzy, bo nie jest 23 tysiące. O, przepraszam, dlaczego ja ziewam? 23 tysiące to nie jest tak dużo, ale 95%, więc zarobiłem jak na tego gościa, to zarobiłem bardzo dużo, więc spoko. Dobra, zobaczmy, co ja tutaj mogę zrobić. W ogóle to zaraz zrobię cięcie, bo muszę sobie posłodzić kawę, skoro ja ziewam, no to chyba muszę ją sobie wypić. Stoi tutaj koło mnie, kurde, a nie mogę jej pić, bo zapomniałem ją posłodzić. Gratuluję, prawda? Pogratulujcie mi mojej inteligencji, jest bardzo inteligentna. Okej, dobra, dawajcie. I quickiem go dokończę, co się będę chrzanił. 15 tysięcy zarobiłem, nie ma tragedii, no. Tam zarobiłem 24 tysiące, co prawda, ale tutaj 15 tysięcy też może być. Dobra, no to lecimy w takim razie dalej. O cholera, tutaj mamy jakiegoś magika. Tylko żebyś z okna nie skoczył. He, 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 he. XD, no, chodź tu.
Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzisz w walce w zwarciu. O kurde, 90% na ten. 90% na powerze. No to sorry gościu, ale nie masz prawa wygrać tej bitwy. Nie masz prawa jej wygrać. Powiedziałem coś? Powiedziałem? Chyba coś powiedziałem, co? Powiedziałem, nie powiedziałem, tylko powiedziałem. O nie! O nie, on wziął regenerate. Nie rób mi tego, koleś. O nie. O nie. Jak on mógł? No i dupa, powiem wam, że trochę dupa. To się musi skończyć, bo ja nie mam z nim szans. No to ja pierwszy raz będę uciekał od takiego typa, nie? To mi się nie podoba, ale ja naprawdę muszę od niego uciec, bo dopóki on ma regenerate, a nie wiem, kiedy mu się ten regenerate skończy. No ładnie, o, skończył mu się, dobra, to ładnie, no to lecimy. No to lecimy z gościem i teraz już po nim. A nie, nie po nim, bo musiałem spać. A może dam radę? Aaaa, no dobra, to quick, koniec. I to mi się podoba, dobra, 70%, patrzcie, skończyli wiercić, czyli może ten odcinek stanie się normalnym odcinkiem. Będzie fajnie, chociaż pewnie znając życie to zaraz będzie znowu wrrrt, wrrt. No ale to zobaczymy, mam nadzieję, że przestali już wiercić, że skończyli, byłoby miło, bo ile można, kurna, 2 tygodnie czy 3 tygodnie już tak napierniczają. Żyć się nie da, panie prezesie. No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No dobra. O ty śmieciu. O ty śmieciu. Kurde. No dawaj. Opa. Chodź no tutaj. Chodź no tutaj do mnie. Oczywiście, że napierniczają dalej. No ale dobra, no cóż zrobić. No chodź tu. I hopa, koniec. Nie, nie koniec, bo w sumie 111 tylko. I dobra, i teraz koniec, pięknie. 20 tysięcy zarobiłem. Jest dobrze, jak na razie. Idzie mi bardzo, bardzo easy. Nie miałem z nikim jeszcze żadnego problemu. Zostało raz, dwa, trzy, tylko 4 do wygrania całości, więc dobra. Ja sobie tutaj zrobię króciutkie cięcie na kawę i zobaczymy się za chwilkę. No jestem, tak wiecie co? Chciałem was przeprosić za to, że jak będę pił kawę, to będę stukał o tak o biurko, bo to może bardzo przeszkadzać, dużo bardziej niż to wiercenie, bo zapomniałem sobie wziąć podkładkę pod ten, ale stwierdziłem, że w sumie po co mam robić kolejne cięcie, skoro i tak tam napierniczają, więc takie kliknięcie kubkiem chyba nie powinno wam specjalnie przeszkadzać. Więc będę sobie tak tupał kubkiem i przechodzimy dalej. Dlaczego ja nie wysmarkałem nosa, to jest dobre pytanie. Ale dobra, lecimy. O nie, no i już super zabawa, już super zabawa, już to widzę, kurna. Już to po prostu widzę, jak ten gościu będzie napierniczał, ja się go będę bał. No chodź, on powinieneś do mnie teraz podejść. Dobra, ja czekam, ja czekam, okej, ja będę czekał. Dobra, i o to mi chodziło, dokładnie o to mi chodziło. No niestety muszę go walić quickami, no bo mam za małą szansę na to, żeby go zabić. Nie mam po co ryzykować, kurde, muszę mieć jak największą szansę na to, żeby go trafić, bo inaczej mógłbym go walić powerami, ale tak naprawdę się nie opłaca walić powerami, bo to nawet nie jest 2 razy lepiej, tak? Nawet nie 2 razy lepiej, więc lepiej mi 2 razy trafić quickiem niż raz trafić powerem, więc jednak mimo wszystko wolę coś takiego.
Chociaż, no wiecie, power 36% to 72, więc jednak wolę mimo wszystko to. No i dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Jak na razie idzie easy, naprawdę easy. Spodziewałem się trudniejszej walki, ale ten gościu na szczęście nie ucieka, więc to mi się bardzo podoba. No, zaraz, kurna, użyję Regenerate, użyję Swift Sandals i zacznie spierniczać po całej mapie i zacznie mnie bić jakoś, kurde, nie wiem co. Dobra, 16 tysięcy, bardzo ładnie. Ty, ty. Swords and Sandals, Tario. Nie wiem, co on tam dalej mówi, czy on tam dalej coś mówi, czy to jest tylko Swords and Sandals, a później jest takie nucenie sobie, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Ale dobra, to czy to jest istotne, to nie jest do końca istotne. Istotne jest to, że napierniczają mi cały czas. Wiem, że nie powinienem o tym mówić i w ogóle, żeby nie zwracać na to uwagi, bo jak się wciągniecie w odcinek, to nie będziecie nawet zwracać uwagi na to, ale cały czas o tym mówię. No wiem, no wiem, no wiem, no ale ja nie umiem o tym powiedzieć, jak ja to słyszę strasznie, strasznie głośno. No nie dość, że to mi napiernicza tuż obok, to jeszcze wiecie, ja mam podsłuch z mikrofonu, bez żadnych filtrów, bez żadnych filtrów, tak? A wy macie po pierwsze, mikrofon sam ma w sobie takie mechanizmy do odszumiania i tak dalej, więc to już pierwszy krok do tego, że wy słyszycie gorzej. Później ja to jeszcze w programie obrabiam, tak żebyście to jak najmniej słyszeli. No i generalnie, wiecie, no też mój głos jest bardzo, bardzo głośny, bo ja mówię blisko do tego mikrofonu, więc poziomy też tego są inne, a ja to słyszę strasznie, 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 aż mi się czasem trudno skupić. Więc to, że ja o tym mówię, no to niestety, no nic na to nie poradzimy. No i wiecie co, wydaje mi się, że ja to właściwie wygrałem, w sensie tę walkę, więc został mi tylko boss, bo z takimi ludźmi zawsze wygrywam, nieważne ile by strengtha mieli więcej ode mnie, i tak zawsze wygrywam te walki, bo są easy, są po prostu easy. No to żeś uciekł, gościu, naprawdę. Polecam, no, on ma 15 HP. Ale nie mogę go dowalić z tej... No nie mogę go dowalić, a w sumie to ja go mogę dociągnąć. Chodź no tutaj, ty będziesz musiał spać, a ja ci dociągnę, masz quick i po gościu. Ale nie mogłem wziąć, wiecie, łuku, bo bym nie miał tarczy, a bardzo mi się przyda na Maharadża. No i dobra, zobaczmy tego Maharadżę. Oby mi się udało go pokonać. Proszę, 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 daj radę. O, no już, już widzę, już to widzę, już to widzę. W ogóle to zapomniałem, kurna, sobie kupić ten. Z tego co widzę. Kupić ulepszenie broni, enchanta. No jak na razie idzie mi bardzo dobrze, świetnie po prostu, niesamowicie. To idealnie będzie na full. Znaczy może nie idealnie, ale no prawie na full, nie? Dobra, więc dobrze, w dobrym momencie tego użyłem. Pójdę spać. Ała! Tego to się nie spodziewałem, no ale dobra, no nie, no i wziął łuk, no i wziął łuk, no i porobiony jestem, bardzo fajnie. No i zobaczymy. No i oczywiście, że sobie uciekł od razu, kurna.
Aha, no to przegrałem, przegrałem to, przegrałem to, przegrałem to, przegrałem to. Pierwsza próba była najlepsza, zostało mu 30 HP. I to nie to, że 30 armora, czy 30 nie wiem czego, tylko po prostu 30 HP, tutaj mu zostało 30 HP i mnie wtedy kurna zaczął dojeżdżać. Ja nie wiem, najpierw miał ze 100 tam 80 chyba, coś takiego, czy tam mniej nawet stówkę. I mu się I później ja go nie mogłem trafić, nie mogłem go trafić, on mnie tam bił za mocno, mocno, mocno mnie bił. I później jak ja go trafiłem w końcu raz, to on mnie dowalił i już była dupa. No i dobra, fajnie, trafił mnie jeszcze, nawet mam jakiś armor. Czy ja mogę go jakoś bić? O kurde, jeśli on będzie cały czas uciekał. Uciekaj tam w tamtą stronę. Nie bij mnie, uciekaj. Uciekaj w tamtą stronę, dobrze. Uciekaj w tamtą stronę, nie bij mnie, ty mnie nie możesz teraz bić, musisz uciekać w tamtą stronę. Dobrze, marnuj swoje kolejki, uciekaj w tamtą stronę, pięknie. Dokładnie o to chodzi. Ale trafiaj go, trafiaj go, Kungu. Kungu, trafiaj go. No uciekaj, uciekaj, nie bij mnie, uciekaj mnie, uciekaj w tamtą... Oj chuj. Uciekaj w tamtą stronę, Kungu. No je, no je, no je, no. Bij go. Jeszcze 5 razy. Jeszcze 4. No i 8. O matko, o matko. No dawaj. <laughs> Nie, no nie, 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 nie. O, dlaczego ja nie użyję tego? Kurna, w sumie. Zbyt duże ryzyko, niestety. Doskoczmy może. Dobra, cholera. Bym doskoczył, ale muszę spać niestety. Kliknę na niego. Użyj tego. Dobra, doskoczę do niego. Pięknie. Quick. Jeszcze dwa razy. Dwa razy. Dwa razy. Teraz dwa razy. Teraz dwa razy. Dwa razy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Raz. Jest! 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 No jeszcze w takim odcinku, w którym napierniczają mi nad głową. Ja myślałem, że to będzie kolejny zmarnowany odcinek. Ale udało się. Udało mi się, nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę. Nie wierzę, jak zajebiście. No i to mi się podoba. Church. Od razu zapisuję, no zajebiście. I udało mi się bez enchanta. Mieliście rację ludzie, którzy mówili, że enchant to strata pieniędzy. Nic mi się pewnie nie odblokowało, dopiero na 30 mi się odblokowuje. Wszystko? Wszystko na 30. Pewnie tutaj też jakieś rzeczy na 30. Na 30 mi się odblokowują. Dobra, no to muszę dobyć 30, który mam? Pewnie 29, 27 mam. No ja a na 30, dobra, czyli muszę dobić 3 levele na tym turnamencie. I tyle. Okej, bardzo fajnie. Wiecie co?
No ja nie wiem, jeśli teraz, dobra, bo przestali wiercić, więc jeśli teraz znowu zaczną wiercić, to ja kończę ten odcinek. Albo nie, w ogóle kończę ten odcinek, wiecie? Kończę ten odcinek od razu, dlatego że, no jeden, traf go jeszcze raz. Dobra, dziękuję. Dlatego, że ludzie mogli nie wytrzymywać, tak? Mogli nie wytrzymywać tego, że tak wierci i po prostu nie oglądali tego odcinka, a szkoda. Więc dobra, jeśli się dobrze przyjmie ten odcinek, to wszystko będzie w porządku, jeśli się nie przyjmie, to ja po prostu go zreuploaduję z dodatkowym komentarzem. Kurde, jeśli przestali wiercić, to będzie coś niesamowitego, może zacznę nagrywać dzisiaj jednak. Więc dobra, to było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Mi się podobał, no powiedzmy, że mi się podobało mi się to, co się w tym odcinku stało, ale nie podobało mi się to, że cały czas mi wiercili nad głową. No ale dobra, więc to było na tyle. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku i siema.